Z zespołem Iskry do Kłodzka przyjechał Jacek Żyła, który prowadził Nysę w sezonie dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym. Wtedy sezon dla Nysy rozpoczął się wyśmienicie. Po kilku kolejkach Nysa była liderem, a ostatecznie rozgrywki zakończyła na trzynastym, ostatnim miejscu, dającym wtedy utrzymanie w lidze.
Ten czas y, współpracy z prezes, świętej pamięci prezesem Ryszardem Klukiem był bardzo przyjemny, aczkolwiek mówię, w trudnym okresie, jeżeli chodzi o, o, o sytuację merytoryczną taką klubu w tym momencie, bo po spadku czternastu zawodników odeszło, więc, więc trzeba było przygotowywać nowy zespół. Natomiast sam okres pracy bardzo przyjemnie. Warunki stworzone, które w tamtym czasie były przez klub, no były adekwatne do tego czasu, kiedy, kiedy moja praca na ten okres przypadała. Mile wracam, natomiast mówię, no taki jest los trenera, raz się prowadzi jedną drużynę, raz drugą, raz się jest gospodarzem, raz się jest gościem. Dzisiaj przyjeżdżam jako gość.
Obydwie seniorskie ekipy nie będą miło wspominać ostatniej kolejki. Kłodczanie przegrali zero do dwóch w Żarowie ze Zjednoczonymi, a Iskra na własnym stadionie musiała uznać wyższość Piasta zero do trzech. Jednak zarówno Nysa, jak i Iskra nie potrafią wygrać od kilku spotkań. Kłodczanie od trzech, a zespół z Jaszkowej Dolnej od czterech spotkań.
Boisko zawsze weryfikuje i ilość zdobytych punktów, prawda, mówi o, o sytuacji klubu. Natomiast co bym w tym momencie nie powiedział, to, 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 to będzie sprzeczne ze statystyką. Natomiast fakty są następujące. Piłka nożna nie jest do końca grą logiczną i wszyscy, którzy z futbolu żyjemy, o tym wiemy, że czasami, czasami prawda, drużyna gra lepiej, przegrywa mecz. Nie jest to gra stricte wymierna w przeciwieństwie do, do innych zespołowych gier sportowych, jak piłka koszykowa czy piłka siatkowa.
Wyników teraz nie osiągamy, ale to, to nie jest kwestia jakiejś słabszej naszej dyspozycji czy gry, tylko po prostu braku skuteczności, bo uważam, że nie gramy wcale gorzej niż graliśmy na początku rundy, a wręcz myślę, że na, na, nasza gra jakoś nabiera, na, nabiera tempa i rozpędzamy się, chociaż to już jest końcówka rundy. No, zawodzi tylko skuteczność i, i z tym się naj, najbardziej borykamy i to jest nasza bolączka, bo o grę obronną na razie chyba się nie musimy martwić, mamy najmniej bramek straconych.
Obydwie drużyny narzekają na zbyt krótką ławkę rezerwową. Goście przystąpili do meczu bez pięciu podstawowych graczy.
Czyli praktycznie rzecz biorąc pięćdziesiąt procent drużyny to, to są ludzie, którzy, którzy przyjeżdżają tylko na mecze. No trudno, trudno się w tym momencie pracuje. No i to, to ma przełożenie na, może nie kryzys, bo w meczu z Piastem uważam, że przez w pierwszej połowie to mimo, mimo prawda, tego, że problemy kadrowe i te kartkowe Nas dopadły, to kontrolowaliśmy grę, stwarzaliśmy cztery sytuacje, natomiast brak skuteczności, no i znowu musiałem wrócić do tego. No, trudno wymagać też od niektórych zawodników, prawda, progresji rozwojowej w momencie, kiedy, kiedy nie, nie pracują, nawet jak to jest obiektywnie, bo studia to jest rzecz obiektywna, praca to jest rzecz obiektywna, ale to niestety tym charakteryzuje się praca w ligach amatorskich.
Natomiast trener Paweł Adamczyk zmienił nieco ustawienia zespołu po ostatnich niepowodzeniach w lidze. Na ławce usiadł Tomasz Bąk oraz Paweł Madej, a w ich miejsce na placu gry znalazł się Pierzchalski i sam Paweł Adamczyk.
No teraz nikt nie pozuje za kartki, kontuzja, także będziemy w najsilniejszym składzie, a pierwsza jedenastka to zobaczymy na boisku, kto wybiegnie.
Na początku pierwszej połowy goście oddali tylko jeden strzał, który nie zagroził bramce Niewęgłowskiego. Później na boisku dominowali kłodczanie, ale podobnie jak w ostatnich meczach mieli problem z wykończeniem stwarzanych sytuacji pod bramką rywala. Aktywny w barwach Nysy był Łukasz Tracz, który napsuł wiele krwi defensorom z Jaszkowej Dolnej. W dwudziestej szóstej minucie z dystansu uderzał Tomasz Pierzchalski, a piłka sprawiła sporo problemów Marcinowi Kurasiowi. Jednak błędu golkipera Iskry nie zdołał wykorzystać Oskar Jaśków. Pierwsza połowa zakończyła się bezbramkowo zero do zera.
Pierwsze czterdzieści pięć minut, kiedy, kiedy graliśmy z mocną dyscypliną taktyczną, czyli skróciliśmy to pole gry i, i, i w, w, na skróconym polu gry łatwiej się nam kryło, bo łatwiej nam wychodziły pewne rzeczy, jeśli chodzi o podwojenie. Może nie stwarzaliśmy sobie czystych sytuacji, aczkolwiek obrona Nysy Kłodzko jest najmocniejsza personalnie w tej lidze. To też się przekłada na niską ilość straconych bramek.
Druga połowa mogła rozpocząć się bramką dla Nysy. Z lewej strony dośrodkowywał Syper. Piłkę nie najlepiej wybił golkiper Iskry, a ta trafiła na szesnasty metr do Stopy, który uderzył tuż obok słupka. W pięćdziesiątej czwartej minucie gry przytomnie zachował się Michał Stopa, który długim wyrzutem z autu uruchomił Łukasza Tracza, który nie zmarnował sytuacji i otworzył wynik spotkania na jeden do zera dla Nysy Kłodzko. Goście mogli szybko odpowiedzieć na trafienie Nysy. Po dośrodkowaniu Podopińskiego z rzutu wolnego z pięciu metrów fatalnie spudłował Kamil Matusik. Po godzinie gry było już dwa do zera. Tym razem uderzenie Tracza zdołał jeszcze wybronić bramkarz gości, ale przy dobitce Michała Wojtala z szesnastu metrów był już bezradny. Kłodczanie poszli za ciosem i po ładnej wymianie piłki Tracza z Wojtalem uderzał Pawlik, ale zbyt słabo, aby sprawić problemy Kurasiowi. Losy meczu na trzy do zera Nysa rozstrzygnęła w siedemdziesiątej pierwszej minucie gry. Ponownie przy bramce miał udział Tracz, który asystował przy golu wprowadzonego kilka minut wcześniej Macieja Kaletkę. Kłodzki napastnik przełamał niemoc strzelecką, bo było to już pierwsze trafienie w rozgrywkach ligowych. Zespół Jacka Żyły mógł w końcówce strzelić honorowego gola. Najpierw sytuacyjnej piłki dość niecelnie uderzył Podopiński. A w dziewięćdziesiątej minucie sam na sam z Niewęgłowskim wyszedł Kamil Matusik, ale ponownie przestrzelił. Z kolei miejscowi mogli przypieczętować zwycięstwo, ale Tracz nie wykorzystał trafienia w Kurasia, a dobitka Cebulskiego była niecelna.
Do końca spotkania wynik nie uległ zmianie. M K S Nysa Kłodzko z zespołem Iskra Jaszkowa Dolna wygrała to spotkanie trzy do zera.
Druga połowa, no dwa błędy indywidualne, to mogę powiedzieć, że to nie Nysa strzeliła, tylko my sobie sami strzeliliśmy. Pierwsza po ewidentnym błędzie w krycie, gdzie, gdzie nawet z ławki krzyczyłem, krzyczałem, prawda, o kryciu, w kryciu strefowym nie można sobie pozwolić na krycie radarowe. W pewnym momencie ono musi być, przejść do krycia ścisłego. No niestety w tym kryciu strefowym jeden zawodnik zostawił zawodnika do, do, do tej formy radarowej. No druga bramka, no antyteza tego, co, co sobie zakładamy na, na, na odprawach, że celem podania jest zdobycie terenu. Dwie piłki do tyłu, całkowicie bez presji, podanie do środka, no całkowicie, całkowicie niepotrzebna bramka. No a przy wyniku zero dwa to już, to już, to już, to już się gra ciężko i trzecia bramka była konsekwencją tego, że chcieliśmy to odrobić. No ale tak to najczęściej się wtedy układa.
Nam się rzadko zdarza wygrywać w tym stosunku bramkowym i od wyniku myślę też y, jestem bardziej można być zadowolonym z gry, bo myślę stworzyliśmy dużo sytuacji. Byliśmy od, może nie pierwszej, ale tak od piątej minuty, bo tutaj Jaszkowa mocno przycisnęła przez pierwszych, pierwsze chwile tego meczu. I, ale myślę zaraz pięć minut i opanowaliśmy sytuację i już do końca byliśmy drużyną lepszą i wygraliśmy zasłużenie. No, mogliśmy nawet pokusić się o więcej bramek.
W tabeli piątej Ligi Okręgowej nadal liderem jest Piast Nowa Ruda z dorobkiem dwudziestu siedmiu punktów. M K S Nysa Kłodzko zajmuje trzecie miejsce z dorobkiem dwudziestu jeden punktów. Natomiast L K S Iskra Jaszkowa Dolna po przegranym meczu z Nysą spadła na piątą pozycję i jest z dziewiętnastoma punktami. W najbliższą niedzielę Nysę czeka wyjazd do Lądka Zdroju, gdzie o godzinie czternastej zagra z siódmą w tabeli drużyną Trojanem Lądek Zdrój. A już siedemnastego listopada o godzinie czternastej M K S Nysa Kłodzko będzie podejmowała na swoim boisku Pogoń Pieszyce.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.